Czy Helenka jest dobrym sposobem na pozbycie się ślimaków? Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat ślimaków, a głównie na temat sposobów walki z nimi i na ten temat, jak ich się pozbyć ze zbiornika. Jakieś 4 miesiące temu wrzuciłem do tego zbiornika, który jest za mną, około 10-15 ślimaków helenek. Przez ten czas ich praktycznie tam nie widać. Zbiornik co prawda był bardzo zarośnięty, dzisiaj jego przycinam, wyrwałem, jak widzicie, troszeczkę roślin stamtąd i przy okazji odsłoniły mi się skorupy po ślimakach, które były tam na dole. Dlatego stąd pomysł na ten film. Zresztą obiecałem, pokażę Wam, jak te ślimaki sobie poradzą w tym zbiorniku. Jak widzicie, helenki poradziły sobie wyśmienicie. Na dnie tego zbiornika jest pełno skorupek. Wygląda, jak ściągnąłem te hydrokotyle, które tam gęsto porastało właśnie dno tego zbiornika, to ujrzałem właśnie te cmentarzysko ślimacze i <laughs> mówię, no muszę Wam pokazać, muszę Wam zrobić ten film. Mimo tego, że zbiornik jest niewielki, bo to jest 50-60 litrów, dość dużo tych ślimaków kupiłem, tych helenek. One sobie nie dały rady z tym, żeby całkowicie pozbyć się tej plagi ślimaków, która tam była. Ślimaki tam dalej są, z czego jestem zadowolony, bo ślimaki według mnie powinny być w każdym akwarium. One nie zaszkodzą, a jedynie mogą pomóc w prowadzeniu naszego zbiornika. Przecinam to wszystko, co jest w środku, bo chcę, żeby było widać no, te dekoracje, które tu są i chcę zobaczyć, czy te ślimaki jeszcze również tutaj urzędują, bo już tak szczerze powiedziawszy dawno ich nie widziałem. Bo jak to bywa w naszym pięknym hobby, jeżeli nie będziemy dbali o ten zbiornik, to on w końcu padnie. Hydrokotyle tak mocno porosło całość, że epifity, które były pod spodem, już przestają rosnąć i chcę się pozbyć tego hydrokotyle, żeby odsłonić właśnie te plany. Nie wiem, jak powyciągać te skorupki, bo chciałbym się ich pozbyć, bo one na pewno wpływają na parametry wody w tym zbiorniku i wpływają nie pozytywnie, a negatywnie. Ostatecznie część skorup wybrałem ręką, a potem przy ściąganiu wody. Było tego naprawdę sporo. Przy okazji, jak wybierałem skorupy, wybrałem też sporo żywych ślimaków. Co się dało, to wrzuciłem z powrotem do zbiornika. Udało mi się również znaleźć kilka sztuk helenek, co mnie ucieszyło, bo już się zmartwiłem, że ich tam nie ma. Martwiłem się, że temperatura tutaj będzie dla nich za niska. W tym akwarium w tym okresie, jak jest teraz, czyli zimą, temperatura potrafi spaść nawet do 18 stopni. A temperatura hodowli dla tych helenek waha się pomiędzy 22 a 28 stopniami. Wolą raczej ciepłe wody. Jak widzicie, tych ślimaków jest w dalszym ciągu tutaj bardzo dużo, ale troszeczkę też jest w tym mojej winy, bo nie pomagałem helenkom w pozbyciu się całkowicie tutaj ślimaków. Możliwe, że gdybym ja wspomógł te moje helenki w jakimś tam stopniu, to one by sobie poradziły lepiej, ale że mi nie zależy na tym, żeby pozbyć się całkowicie helenek, to im nie pomagałem w tym zadaniu.
Ja swoim Helenom nie pomagałem w żaden sposób pozbyć się ślimaków. A gdybym chciał pozbyć się ślimaków całkowicie, to myślę, że byłoby to jednak niezbędne, żebym mi pomógł. Najłatwiej pomóc naszym ślimakom, używając różnego rodzaju przynęt. Na kanale pokazywałem Wam kilka pułapek na ślimaki, ale nawet nie musimy inwestować pieniędzy, nie musimy kupować niczego dodatkowo, bo możemy użyć prostego triku, czyli możemy wziąć liść sałaty, sparzyć go wrzątkiem, wrzucić do akwarium na chwilę i wyjąć po jakimś czasie ślimaki, jeszcze jeżeli przed tym zabiegiem nie będziemy karmili ryb przez kilka dni, ślimaki też wygłodnieją, to w ten sposób po wrzuceniu tego liścia sałaty do akwarium, liść dość szybko zostanie oblepiony przez ślimaki i będziemy mogli łatwo redukować ich ilość. Możemy powtarzać ten zabieg co jakiś czas, raz w tygodniu na przykład, i w ten sposób zredukujemy tą ilość tych ślimaków w bardzo szybkim czasie. Dodatkowo możemy, nawet nie potrzebujemy żadnych tych pułapek, bo możemy też użyć równie dobrze karmika. Karmik, który kupiłem, nie za niedługo Wam go pokażę. Karmik zwykły dla ryb, zwabione jedzeniem ślimaki również do niego wchodzą i tak jak w przypadku tego liścia sałaty możemy w łatwy sposób naraz pozbyć się dużej ich ilości. Tylko zanim zajmiecie się likwidacją tych waszych ślimaków, zastanówcie się, czy rzeczywiście tego chcecie. Ślimaki należą do najlepszej ekipy czyszczącej w naszych akwarium. Nie ma nic lepszego jak ślimak, bo ślimak zje wszystko, on nie pogardzi niczym. Zje rozpadające się rośliny, zje zalegający nadmiar pokarmu, no pozbędzie się wszystko tego, czego nie zjedzą ryby, bądź też inni mieszkańcy. Dlatego zawsze mówię, że ślimak jest bardzo pożyteczny i powinien być według mnie w każdym akwarium. Na dzisiaj to tyle. Na kanale znajdziecie wiele innych ciekawych filmów. Pozdrawiam serdecznie, hej!